Ale czego? Nie, tą siłkę w końcu nie ćwiczysz.
Zespół G K S-u to coś, co ich cechuje, to jest intensywność, taka bezkompromisowość, yy, bardzo mocna orientacja indywidualna. Zespół, który myślę, że jeśli chodzi o, o tą ligę, to gdzieś tam najbardziej jest yy, taki agresywny, łapią bardzo dużo kartek, ale są w tym skuteczni i, i to ich doprowadziło do, do trzeciego miejsca po, po dwudziestu czterech kolejkach. Jeśli chodzi o atakowanie, bardzo dużo dośrodkowań, też w taki sposób y, strzeli nam bramkę w pierwszym meczu. Y, też opieraliśmy się na tym meczu pierwszym, y, w jaki sposób G K S może nam zagrozić, czyli z kontrataku są groźni oraz właśnie po dośrodkowaniach, gdzie mają dużo ludzi w polu karnym, jak Śpiączka, jak Rumin, zawodników, którzy dobrze grają głową. Y, więc trenowaliśmy obronę pola karnego i, i, i też zabezpieczenie przed kontratakiem. Z kolei jeśli chodzi o, o nasz styl gry, to, to chcemy wykorzystać te przestrzenie za, za plecami środkowych obrońców, bo, yy, bo po prostu otwierają przestrzenie, biegną za, za nami, tak to nazwę, i, i tworzą się przestrzenie. Tak też w Tychach stworzyliśmy, dostawaliśmy się tam, natomiast nie przełożyło się to na sytuację ze względu gdzieś tam na jakość podania w, w polu karnym. Yy, I też nad tym pracowaliśmy, żeby, żeby wybór podania w polu karnym był lepszy, żeby jakość była lepsza, bo wierzę, że jestem przekonany, że, że w tym polu karnym się znajdziemy, a, a co z tą piłką zrobimy, to już, to już będzie zależało tylko i wyłącznie od nas.
Są w ostatnim czasie w kryzysie, że nie wygrali od trzech meczy. Też będą potrzebne tam u nich zmiany, też widzieliśmy ich protokół przedmeczowy. Na pewno musimy się na, nastawić na twardą walkę, na twardą grę, bo to jest zespół, który, tak jak wspomniałem wcześniej, mocny, mocny grający w kontakcie, no i do, decydują pojedynki powietrzne.
Od ostatniego meczu ligowego minęły, minęły dwa tygodnie, także mieliśmy troszkę czasu na, na poprawienie tego, co, co w ostatnim czasie gdzieś tam y, troszeczkę gorzej wyglądało. Y, uważam, że jako drużyna jesteśmy przygotowani jak do każdego meczu top. Y, liczymy dzisiaj bardzo na trzy punkty, które y, pomogą i przybliżą nas do, do, do tego celu, który sobie założyliśmy przed sezonem.
Dać siebie w najlepszej wersji dzisiaj, pany. Mamy coś sobie do udowodnienia po zeszłym tygodniu, po dwa tygodnie temu. Dwa tygodnie mocno pracowaliśmy na to, żeby dzisiaj wygrać, pany. Każdy z siebie maksa, dziewięćdziesiąt minut i więcej.
Nie dać się ponieść emocjom, ale wykorzystać to, są z nami, śpiewają i się nakręcać. Jedna dobra akcja, jedno wejście, potem drugą stroną drugie wejście, oni zaczną tracić orientację. Jesteście dobrze przygotowani.
Myślę, że pierwsza połowa pod zdecydowaną kontrolą. Szkoda, że bramka na dwa zero nie wpadła, ale myślę, że to jest kwestia czasu i myślę, że myślę, że to może zamknąć mecz.
Zapytam Cię o grę w Polonii Bytom.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze mnie przyjęła szatnia. Zbieram minuty, bardzo cenne minuty i oby tak dalej, oby tylko do przodu.
Jakby wiesz, jakby siadł bramkę, ja odbił coś, ja już mam, nie?
Bardzo dobry mecz w twoim wykonaniu, remis, twoja bramka. Czego zabrakło w tym meczu do zwycięstwa?
To myślę, że wszystkiego po trochu tak naprawdę. Myślę, że na pewno chcieliśmy bardziej sprowadzić grę do, do, do ziemi. Momentami, momentami Tychy, wprowadzając dwóch jeszcze wysokich zawodników w drugiej połowie, zdominowały nas w powietrzu i myślę, że to im przyniosło bramkę. Ale trzeba szanować ten punkt i mam nadzieję, że z Krakowa przywieziemy trzy E, wtedy, wtedy też to, to będzie inny wydźwięk tego meczu.
Jestem dumny z tego, jak weszliście w pierwszą połowę, jakimi byliście piłkarzami, jak graliście pierwszą połowę, jakie sytuacje tworzyliście, jak operowaliście piłką. Trzeba powiedzieć, że Tychy były dla nas tłem i nie skłamię, jeśli tak powiem. Mamy punkt, byliśmy zespołem, który idzie do przodu i teraz, pany, jedziemy tam, gdzie najlepiej się gra w piłkę. Jedziemy na stadion, na dwadzieścia pięć tysięcy kibiców, jedziemy grać i pokazać się z takiej strony, jak się teraz pokazaliście. To jest maraton, nie sprint. Wygramy kolejne spotkanie. Dzięki.